Siema ciasteczek, siema. Co słychać? Grałeś dzisiaj trochę? Gites? A u mnie spoko, to znaczy spoko, no rozchorowałem się, no znowu. To znaczy ostatni raz byłem chory rok temu. Szybko rok minął. No i byłem po leki i się kuruję. No i zjadłem dziś tabliczkę czekolady. To nie wiem, czy to dobry pomysł. Chyba średnio. Dzięki ciasteczek, dzięki. Katar mam po prostu. Na maksa. No znaczy dziś już jest lepszy, nie? Wczoraj, wczoraj był słaby. Mam nadzieję, że tej misji nie będę robił sam. Czy o tej porze ktoś gra jeszcze? Zobaczymy.
Możesz bić? Dobra. A ile masz mocy na wyprawach?
Dobra, trzecia kategoria. Damy radę. Będziemy bronić trzech atlasów. Poszukaj w strefie celów, a potem przygotuj się i postaw te atlasy.
Ej, ratunku! Pomocy!
Mało. Siema, Domino. Zielony ptaszek poleciał, a zielony ptaszek... To co, chcesz ciasteczek, żebym... Może wyjdę, co?
Atakują mnie!
I...
Pomocy! Jestem otoczony!
Bo widzę, że i tak nikt nie gra tego.
Jeszcze nie odnaleziono celu.
Wyjść? A, ty masz jeden mocy, dobra. No to wiesz co? Dobra, to ja wyjdę i włączę y, ten. Nie możesz bić do R S, wbiję na tego, na, na prywatną. No.
No.
No siema.
E, teraz nie mogę coś pić, mam parę ustawione.
A. No dobra, dobra.
Nie wiem, chyba trzeba musisz wyjść do lobby.
E, ale ja wyszedłem, jestem w ratowaniu.
Ale to Battle Royale. Bo ja mam...
Siema, Dak. No.
Bo ja mam napisane, że Battle Royale pary. Tak mam na...
E, a nie, a nie możesz przejść na ratowanie?
Czekaj, mam pomysł inny.
Domino, wiesz co, trochę przeziębiony jestem.
A tak w miarę generalnie, no. Pół dnia grałem w G T A, nie? Bo przeziębiony jestem. Dobra, ja mam... No słabo, słabo, no. No ale trzeba się wykurować, żeby było mocno, nie? <laughs> Malina, taktycznie.
Jestem.
Doszedłeś?
Dokładnie.
Dobra. Siema, tak taktycznie.
Siema.
Masz ratowanie? Ty masz ratowanie, nie?
Mamo. Nie pamiętasz mnie?
Pamiętam, no. Pamiętam, jak się kampiłeś tam. <laughs> Nie, nie potrafiłeś się kampić. <laughs>
Mm.
Czekaj. Yy... Ja mam takie misje czterdzieści sześć. Tylko ile wy macie mocy? jeden i trzy. Hmm.
Ja w to...
No,
Ostatni raz to z tobą w to grałem.
Ale tam ratę może.
dobra, spróbujmy. Minigany weźcie.
No właśnie to robię. Właśnie szukam tego.
Zgadza się, Domino. Mam już lekarstwo od lekarza i będę się kurował. A taktycznie masz kubeł na głowie.
Słucham?
Kubeł na głowie. Wyobraź sobie, że ja kiedyś wbiłem na live'a do tego, do, jak on się nazywa, do Marshmello, nie?
No.
I on z tym kubłem na głowie grał w tego, w Warzone, nie? I się, Warzona gra akurat grał.
Fortnite. A, Fortnite wziąłem, że...
I ja się zastanawiałem ten, jak on może grać z tym na głowie, przecież on tam nic nie widzi, nie?
Ale właśnie ja się zastanawiam, jak on chodź, no przecież, no przecież tam nie, nic nie widać, że on ma jakieś oczy. No tak w tej maszce.
Komandos, kulomiot. I ja pomyślałem, że za niego ktoś gra, wiesz, że on tylko udaje. Tak pomyślałem, że, że może tam ktoś grać i po prostu obok, nie? A on tam po prostu robi, wiesz, jakieś sztuki, tam bajeruje ludzi i tak dalej, nie? Tak pomyślałem.
Mm, też tak mogło być.
No bo nawet jak miał jakiś, nie wiem, no miał, no przypuśćmy, nie wiem, siateczkę w tych czarnych oczach, czy albo miał ten, no to weź tak dwie godziny, dwie godziny posiedź z takim kubłem na głowie, co?
Nie no, ale... Nie mógłby nikt za niego grać. Nie mógłby nikt za niego grać, bo on grał tego Pro A M, czy tam World Cupa i ten... I wygrał to z Ninja, to nie mógł nikt za niego tego grać.
Ale E, Wiesz, on ma zawsze mas.
W sensie na, na streamach, na streamach raczej mógł grać ktoś za niego, ale na tych, tych turniejach
<clears throat> Ale no, wiesz, mógł się kiedyś z niego tak jakby przebrać. Chodzi mi o to, że wiesz, mógł y, się ubrać w jego ciuchy i założyć maskę.
no nie wiem.
I...
To znaczy, albo, a ja jeszcze inaczej pomyślałem, że, że po prostu on mógł sobie siedzieć na przykład, nie? Przed y, ekranem, nie?
No.
Ale to, co widzieliśmy, to, to a, a przy drugim komputerze z drugiej strony mógł siedzieć kto inny i grać, nie?
No. Też tak może być.
A on mógł siedzieć tylko przed kamerą, nie? No ta, ja tak pomyślałem.
A wszystko jest możliwe. A co za misja?
No chyba, że taki zarąbisty rzeczywiście jest, że, że ten, że umie grać z kubłem na głowie i do tego jeszcze robić muzę i tak dalej, no może.
Mamy szansę uderzyć w nadciągającą hordę. Przygotuj się do walki. Mamy dziesięć minut, żeby załatwić tyle pustaków, ile się da.
<laughs> Tyle, że,
Nie wiadomo.
Jeżeli rozwalisz ich wystarczająco dużo, wygramy.
tyle, że w różnych eventach on z tym kubłem, z kubłem na głowie jest i tak naprawdę nie do końca wiadomo, czy to on, czy nie.
A jeśli nie, no to nie. Nie zapomnij zbierać próbek pustaków i mgielnych potworów.
No dobra.
Nie wiadomo.
Uderz mocno, uderz szybko, czas zasiać strach w sercu hordy.
A was już czytało?
Tak.
No, mnie dalej wczytuję.
Pamiętaj, zbliża się burza, więc miej oko na mapę.
Ja robię obóz jak coś.
Że zapętlony film na kamerce pisze Domino, że może być.
Nasze cele zostały zaktualizowane.
No może, no nie.
Potwory włóczą się dosłownie wszędzie, ale skup się na obozach.
Już nie, to nie wiadomo.
Wszystko jest możliwe. Te, teorii jest wiele.
No. Albo zrobiony wcześniej film, no też może być.
No.
A w ogóle Hunter ostatnio oglądałem y, te y, coś y, TikToka, co ja nagrałem. No kiedyś tam nagrałem, nie? Z tobą, jak byłem w ekipie.
No.
Byłem, byłeś oznaczony, nie? To ja wtedy miałem z dziesięć lat, nie? To ja wtedy na live'ach u ciebie byłem często.
Tak?
No, to ja wtedy taki głos miałem śmieszny.
<laughs>
Chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć. Czekaj, czekaj, ale, ale, ale to było gdzieś około...
I to u, u mnie na TikToku jest?
E,
Nie, to było u mnie na starym koncie chyba.
A, u ciebie, okej.
Nie wiem, bo ja, ja gdzieś to widziałem.
czekaj. Mm, jak...
Chyba u mnie na starym albo u ciebie, ale nie, nie wiem.
Czekaj, jak miałeś dziesięć lat, tak?
Albo gdzieś to na YouTube chyba mnie to widziałem. No to było z prawie trzy lata temu.
No to w pierwszym rozdziale.
Dwa, trzy lata.
W pierwszym rozdziale to było.
Nie, to było w drugim już, to było jakiś trzeci, czwarty sezon, no.
Aha!
Drugi sezon, chapter drugi może?
Myśl...
W sensie, chapter drugi.
A to myślałem, że w... myślałem, że wcześniej. Czekaj, czekaj, to ty teraz masz dwanaście lat. Nie, nie, nie.
No, no, no.
Aha, to myśli...
Prawie trzynaście.
A to, a myślałem, że masz więcej.
Ile czasu temu graliśmy?
No, z dwa dobre lata, no, z dwa lata, z półtorej roku.
Dwa lata temu. No, może być.
Ej, bo mnie dalej nie wczytało, nie?
W ogóle ci nie ma w grze?
No, nie wczytało.
No, konie mam. Dziwne, nie?
Dajemy radę na razie, ale spoko. Ale co, internet ma słaby, czy co? Czy...
Nie no, ja mam normalnie, ja mam ping.
Ale czasami tak się pokuje, nie?
Po dwadzieścia pingu, tylko że ja nie byłem od tamtego momentu, co my graliśmy, to mnie nie było w tym, w ratowaniu.
Aha.
A nie widzę.
E, potem P R K idziemy?
Możemy potem pójść na dole.
Spoko. E, dobra. E, już mamy sto prawie. W zaokrągleniu. W ogóle ja ogólnie dzisiaj miałem fajne lekcje. E, o jedenastej miałem Wigilię, ale do jedenastej e, oglądaliśmy film świąteczny.
Ja miałem takie coś, że tak, na Wigilię miałem na dziesiątą, nie miałem dwóch pierwszych lekcji, bo nie było tych nauczycieli i po prostu miałem, miałem tylko Wigilię i suka.
E, to fajnie. E, to fajnie. A w ogóle ty, ty, ty masz Wigilię taką klasą czy szkolną?
No klasową, klasową.
A, to ja na przykład miałem szkolną. Mm.
Nie wiem, czy nie muszę Fortnite'a od razu
W przyszłym roku, w
Wnoszę o ocalenie
startować.
przyszłym roku miałem klasową.
powództwa.
Była spoko.
Te twoje plecy to serio jedyny powód, dla którego mi pomagasz?
Były, były mandarynki, to najważniejsze oczywiście mandarynki.
Czyli też przydałaby się twoja pomoc. O ile zatrzymamy ją, nim cię zabije.
Dzisiaj Wigilia bez mandarynek.
Nie mogę jej pomóc. Wobec tego radź sobie sam. Zaczekaj! Spróbuję. Haha! Jestem pewny, że sądowi to na pewno się spodoba.
No, dojechali.
Rozniosłeś tę salę sądową w proch! Tak, to, że jesteś prawnikiem bojowym, chyba naprawdę nie ma sensu.
Dobra, sto pięćdziesiąt trzy uda się.
Nie mam więcej pytań!
Nie, ale te minikany dużo dają.
Nie mam nic do dodania, wysoki sądzie.
Co dają?
Wygraliśmy?
Minikany dużo dają.
Powtórzę. Jestem prawnikiem tylko dlatego, że tak jest napisane na pudełku.
Minikany.
To co to jest? Co?
Więc nie wiem.
A, minigany, okej, dobra.
No mi...
Minigamy.
A co to sześć?
Zadanie dodatkowe wykonane. Gratulacje, drużyno.
Dobra.
Ej, ja muszę Fortnite'a zrestartować.
Spoko. Spytam Rato jak chce.
Dobra, to na berkę potem pójdziemy.
Po tej misji czy jak?
Ja zaraz wbiję.
Możemy, możemy.
No, spoko, o tutaj są pustaki, ja idę na pustaki.
Zostało pięć minut. Burza się zbliża.
Ja wiem, dlatego, że akurat yy, Więc nie ma z kim grać na werce, nie?
Akurat. No.
Akurat było tak, że gotowałem, jak włączyłem, chłopaki najpierw weszli, pytali się, czy grałem, a po, ja gotowałem, no a potem to już wiesz, już w ogóle nie było.
Mm. A, to wszystko wyjaśnia. Eee, lecimy. Jeszcze sześć.
Mhm.
Eee, sorki.
Teraz tu padnę.
Eee, I to. Jeszcze trzeba te próbki zbierać chyba. Nie.
Próbki jedna, jedna dochodzi.
Jeszcze ten opus trzeba liczy opus taki.
No i wiadomo.
No.
A, premia przy użyciu pułapek. No to jest łatwe w zasadzie, znaczy czy ja wiem. Jest to czekaj, może się uda.
Tylko czy ja mam jakieś pułapki? Niby coś mogę...
Jest, ja coś tu mam.
Super.
Tylko że trzeba by ich tu ściągnąć, wiesz?
To... Aha, pod mapą. Byłem super, nie?
Hmm.
Naprawdę. Ale, a w ogóle ty czujesz ten klimat świąt, czy nie?
No trochę, bo mama gotuje, nie? Wszystkie, wszystkie kobiety gotują dookoła.
Też tak trochę... Kocha, no, no, no,
Ja, ja zacząłem sprzątać, to posprzątałem, też trochę wziąłem się za gotowanie.
u mnie też właśnie kotuje.
<laughs>
Ją mi właśnie. A, ale właśnie nie wiem. Na, na, na TikToku widziałem, że jeden twórca też mówił, że no, że właśnie mało osób w tym roku czuje ten klimat świąt.
No.
Znaczy, i on nawet mówił, że może no jeszcze jest to trochę dni, to może poczuję i właśnie trzymam taką nadzieję, że będzie ten klimat.
A. Wszyscy, wszyscy poumawiani.
Mm.
Wiesz co, tu trzeba ich ściągnąć.
No, tylko czy to...
Do tych pułapek, nie?
Albo można na oposie ich jakoś ściągnąć niby.
Ja ich na obozie ściągam, wiesz. Tylko czy ja mam tam pułapkę? Mogłem stworzyć to.
Wiesz co, wiesz co, idą do mnie, idą, idą, idą.
Dobra. Dobra, stworzyłem. I trochę im zadają te pułapki.
No, zrobione, zobacz.
Nice. Ale y, ja ogólnie zawsze lubiłem Wigilię. Fajnie było może spędzić czas, nie wiem, może było dobrze zjeść też. No i nie wiem. I tak to jakoś było. Zawsze.
<laughs> Co tak wzdychasz?
Nie wiem.
Siema, łoś. Łoś super coś.
Oj, właśnie to samo mi się skojarzyło.
Jak tam, to tam chory jestem, nie? Dawno nie chorowałem, jeszcze tego nie było.
Tu robi się zbyt niebezpiecznie. Muszę cię stąd zabrać.
Te, teraz to dużo osób jest chorych. Słyszałem też.
No.
Niestety.
No i byłem w aptece po lekarstwa, nie?
Mm.
Mam odpoczywać i wysypiać się.
No, no to najważniejsze, to takie podstawowe raczej jest, żeby się wysypiać.
No.
Dobra.
Katar mam, wiesz, wczoraj taki rozbity byłem trochę. Jak to można nazwać, no ale ogólnie to katar, nie? Trochę zaczyna mnie, trochę gardło mi dzisiaj swędziało. No temperaturę trochę mam. Niedużą, tam trzydzieści siedem z hakiem. Ale coś tam mam. Podgorączkowy stan.
No, niestety.
No i tak się czuję, wiesz, trochę jakby mnie ten autobus strzelił, nie? <laughs>
O kurczę, takiego sformułowania jeszcze nigdy nie słyszałem. Ale też, też tak można.
Czy przeziębienie, wiesz co, ja byłem przedwczoraj w kinie, ja myślę, że wiesz co, po prostu wracałem z kina przez całe miasto i powiem ci, że po drodze zjadłem jakąś taką podejrzaną kanapkę, a
Rzadko się zraziłeś.
Wygląda na to, że jesteś wolny.
potem wziąłem jakiś w nocy, wiesz, jakiś napój zimny i pamiętam, że na zimnie wypiłem ten napój, bo mi się chciało strasznie pić, nie?
Wiesz co? Naprawdę niezła z ciebie figurka, prawnik. Nie wierzę. Nikt inny też w to nie wierzy.
No i ja wiedziałem, że będzie źle, nie?
Powinienem dać sobie spokój z tym pomysłem. Ta, zapomnij.
No pamiętam, no. <laughs> Pamiętam ten moment, no.
Chwila, chwila, ale po tej...
Rej, dość tych gierek!
Ale podejrzaną kanapkę?
Podejrzana kanapka, naprawdę.
Sprawiłaś, że moja ekipa obróciła się przeciw mnie? I
Aha.
Nie mówię, że to od tej kanapki coś się stało, tylko że no, kanapka naprawdę była podejrzana.
uwolniłaś mojego stwórcę? Możliwe, że ukradłam też całą amunicję Tulimisia.
No właśnie.
To się jeszcze okaże.
Ostatni sklep w nocy o jedenastej otwarty i kanapka naprawdę podejrzana.
Miałam na myśli, że to zrobiłam.
No ale zjadłem, no.
Ach, Tulimisiu, przestań.
Nawet zastanawiałem się, co tam w środku było. Czy to było mięso, czy kurczak.
Mam dla ciebie niespodziankę.
No, naprawdę trudno było zlokalizować, co to jest.
Mam nadzieję, że to naboje dla misia.
Nie, tak
Nie.
A, a,
to znaczy wiesz. To co, idziemy na, idziemy na B R K?
no można. Chwila, chwila, ty sobie miałeś kanapkę, ale nawet nie widziałeś, co w niej jest, tak?
Tak, taka zamknięta kanapka, wiesz.
Mhm.
A że byłem, wiesz, w nocy na dworzu, było zimno, to nawet nie zaglądałem do środka, nie? Ale tak zobaczyłem, że
O, teraz, teraz cię słychać. To znaczy, według mnie, to znaczy właśnie... Jak właśnie byłeś, też, jak już był koło maka, też w maku jest herbatka ciepła. Można sobie się...
mak chyba był zamknięty. Nie wiem do, nie wiem do której jest mak, ale był chyba zamknięty.
Nie wiem, może coś sztuka. Znaczy... Pewnie w wakacje są to północy albo całodobowe. Mhm, dobra.
No właśnie, Łosiu, powiedz, ty coś wiesz na temat tych planetek, co tam ciekawego? Prędkość światła. Jaka to prędkość, powiedz mi, bo ja kiedyś starałem się to ogarnąć, coś tam ogarnąłem, a to jest chyba strasznie, strasznie szybko, nie? Prędkość światła.
Ciepła herbatka w maku jest pycha. Właśnie nie wiem, ja, ja tylko...
Ciepła herbatka. Chyba, chyba sobie zrobię ciepłą herbatkę.
To znaczy, ja ogólnie tylko piłem kawę w maku z takich ciepłych napojów. Kawę w maku?
Herbatkę też.
A, ja tylko kawę piłem w maku.
Prędkość, w której światło rozprzestrzenia się w próżni. Aha.
Dobra, zaraz zobaczę, tylko coś do picia zrobię.
A jak atmosfera świąteczna? No, no nie, ta atmosfera świąteczna jest... Nie, ja tych świąt nie czuję jakoś.
Prędkość, w której światło rozprzestrzenia się w próżni. Ja rozumiem, ale Łosiu, ja nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić na kilometry. Ile to jest kilometrów?
Nie, ale... Yy, nie wiem, można powiedzieć na... A, gdzie chcesz.
Na kilometrów. sześć milionów kilometrów? Do potęgi jakiejś tam? Coś mi się tak kojarzy.